Witam serdecznie z siedziby Meditransu. Dzisiaj odbywa się tutaj szkolenie Zoom na ząb, na którym kursanci nauczą się, jak korzystać z mikroskopu stomatologicznego oraz jak maszynowo opracowywać kanały korzeniowe. Dowiedzą się też kilku ciekawych trików, jak zrobić, żeby to było łatwe i przyjemne. Jeżeli życzylibyście sobie na takim szkoleniu się zjawić, dział szkoleń Meditrans może Was na nie zapisać.
Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Jaskulska, jestem lekarzem dentystą ze specjalizacji z protetyki stomatologicznej. Pracuję w Luxdencie przy ulicy Żelaznej. Przyjechałam tutaj na kurs do doktora, żeby poszerzyć swoją wiedzę w zakresie stomatologii zachowawczej wraz z endodoncją, żeby poznać nowe techniki wypełnienia kanałów, ich opracowania. Jestem zachwycona tym kursem. Doktor wyjaśnił mi wiele trudnych zawiłości w tym leczeniu i na pewno wiele wyniosę z tego kursu. Serdecznie wszystkim polecam.
Na razie jestem dobrze nastawiona. A pan doktor bardzo w porządku, bardzo ciekawie, fajnie mówi, nie stresuje i, i jest bardzo, bardzo pozytywnie.
Nazywam się Żanna Iwaszczenko, ja jestem lekarzem z Ukrainy i przyszłam na to szkolenie, żeby otrzymać nowe doświadczenie. I to bardzo mnie podoba, bardzo wielką nową informację otrzymała dzisiaj.